Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Mamy kolejne newsy dotyczące jutrzejszego update'u do Pet Simulator X i zaczynamy od zostawienia łapki, a teraz mały t- filmik mniej więcej tak będzie wyglądał taki mini update, który będzie z lokowaniem petów, czyli pety będziemy może mogli mm, oczywiście zamykać, lokować i wtedy nie będzie ich można usunąć, y, tradować i tak dalej, więc to jest bardzo fajny pomysł. E, Podoba mi się niezmiernie, ponieważ ułatwi nam to mm, merge'owanie, fuzowanie, mm, przerabianie na złote. Jak widzicie, mm, zamknięte pety nie mogą być usuwane, nie mogą być tradowane, e, w- usunięte w ogóle z banku przez innego gracza, połączone, prze, przekonwertowane na złotego, na rainbow, więc naprawdę spoko i ten system będzie jeszcze bardziej poszerzany, więc taki utility, taka przydatność w update'cie, bardzo się cieszę, że coś takiego wyszło. Mamy też przeciek dotyczący nowych petów, które tutaj widzicie. Od razu wam dodam, że są to pety ekskluzywne z ekskluzywnego jajka, więc w tym update'cie, który będzie jutro, raczej nie spodziewajcie się nowych petów e, tych z jajek e, za, jakie, za coinsy, chociaż możliwe, że będzie więcej przecieków i czegoś się dowiemy. Na razie na pewno wyciekły ekskluzywne pety, które tutaj widzicie, neonowe pety. Mm, Tutaj jest ikonka tych, tego loka, mm, o którym wspomniałem. Mamy też pokazaną szansę, która może się zmienić na, na te uzyskanie tego peta. Są też dwa huge pety, o które wam zaraz pokażę. Mamy też jajko, tak wygląda to ekskluzywne jajko, które mm, będzie w- jutro. No i tak wyglądają dwa nowe huge pety, Huge Twilight Wolf i Huge Twilight, Twilight Dragon, takie neonowe pety, które będą. E, Słuchajcie, to jest raczej potwierdzenie tego, o czym wam wspomniałem, że co dwa tygodnie raczej będzie taki większy update, gdzie będzie więcej petów, natomiast e, co tydzień będą takie mm, update'y, e, takie, gdzie będzie mm, ulepszane jakby gra pod względem tych funkcjonalności, więc e, takie lokowanie petów jest bardzo fajne. Mam nadzieję, że dojdą różne inne nowe e, rzeczy. Być może Preston doda też jakieś szybkie takie jajeczko do otwierania, kto wie. Tyle z mojej strony, jak będę coś więcej wiedział, to oczywiście zapraszam i subskrybuj.